Cześć! Witam na naszym kanale. Nazywam się Bożena Wodarska i w firmie MDDP Outsourcing jestem odpowiedzialna za projekty głównego księgowego. Dziś porozmawiamy o efektywnej współpracy z głównym księgowym, która jest kluczowa dla sukcesu w zarządzaniu finansami firmy. Omówimy, jak wygląda codzienna współpraca, jakie są oczekiwania i jak maksymalnie wykorzystać tę usługę, szczególnie w kontekście outsourcingu. No to przechodzimy do rzeczy. Codzienna współpraca polega na, po pierwsze, komunikacji. Regularna i otwarta komunikacja jest kluczowa. Cotygodniowe spotkania statusowe z wewnętrznym zespołem księgowym pozwalają na bieżąco omawiać otwarte sprawy i rozwiązywać bieżące problemy. Spotkania te są okazją do omówienia postępów prac, zidentyfikowania problemów i zaplanowania działań na przyszłość czy też na kolejny tydzień. Po drugie, podział zadań. Na podstawie analizy procesów księgowych, o których już mówiliśmy w poprzednich odcinkach, dokonujemy odpowiedniego podziału zadań pomiędzy głównym księgowym a wewnętrznym zespołem księgowym. Jasne określenie ról i odpowiedzialności pozwala na płynne funkcjonowanie procesów księgowych, minimalizując ryzyko błędów i nieporozumień. Po trzecie, monitorowanie i raportowanie. Regularne monitorowanie i raportowanie wyników pracy jest niezbędne do utrzymania wysokiej jakości usług księgowych. Korzystanie z nowoczesnych narzędzi do monitorowania procesów księgowych pozwala na bieżąco śledzić postępy i szybko reagować na problemy. Regularne raporty dostarczane zarządowi zapewniają przejrzystość i umożliwiają podejmowanie świadomych decyzji biznesowych. Po czwarte, szkolenie i wsparcie. Współpraca z głównym księgowym wymaga ciągłego doskonalenia umiejętności i aktualizacji wiedzy. Oferowanie szkoleń dla pracowników działów księgowych, finansowych zapewnia im niezbędne kompetencje do efektywnego wykonywania swoich obowiązków. Wsparcie to również obejmuje pomoc w rozwiązywaniu bieżących problemów i we wdrażaniu nowych procedur.
Podsumowując, efektywna współpraca z głównym księgowym jest kluczowa dla sukcesu w zarządzaniu finansami firmy. Regularna komunikacja, jasny podział zadań, monitorowanie i raportowanie oraz ciągłe szkolenia i wsparcie to elementy, które zapewniają płynność i efektywność procesów księgowych. Na dziś to by było tyle. Dziękuję za oglądanie, ale jeśli macie pytania, zostawcie komentarz poniżej. Subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia.